Archiwum Państwowe w Lublinie to instytucja przeznaczona do szeroko rozumianej opieki nad materiałami archiwalnymi stanowiącymi dziedzictwo kulturowe Lubelszczyzny i całej Polski. Opieka ta jest wielowymiarowa i polega nie tylko na przechowywaniu akt, ale na postępowaniu z nimi w taki sposób, by ostatecznie mogły być udostępnione na przykład do celów naukowo-badawczych i urzędowych. Współcześnie prace wykonywane w Archiwum Państwowym nie odbiegają w założeniach od tych sprzed dziesięcioleci. Mogą być jednak prowadzone za pomocą najnowocześniejszych technik i technologii. Stosowane są one podczas konserwacji akt oraz ich digitalizacji. Zmienia się sposób udostępniania archiwaliów. W przeszłość stopniowo odchodzi korzystanie bezpośrednie z akt lub z ich mikrofilmów na rzecz wygodnego i powszechnego udostępniania materiałów w świecie wirtualnym, czyli na stronach internetowych instytucji stanowiących państwową sieć archiwalną w Polsce. Praca za pomocą nowoczesnych narzędzi z materiałami tradycyjnymi w swej formie wymaga od pracowników Archiwum Państwowego w Lublinie wysokich kwalifikacji i umiejętności. Dzięki temu informacja zawarta w słowie pisanym, obrazie i w dźwięku może za pośrednictwem stosowania dzisiaj środków komunikacji masowej szybko dotrzeć do oczekujących na nią odbiorców. Zapraszamy do odwiedzenia Archiwum Państwowego w Lublinie.